Prędkością do 40 na godzinę, ciążeniem i z przyczepami wyposażonym hamulec zarówno hydrauliczny, jak i pneumatyczny. Jak zatem Państwo widzą, jest to naprawdę multifarmer. I dlatego ta ładowarka nazywa się właśnie Merlo Multifarmer. Maszynę tą przywiozła firma Bogacz, Tadeusz Bogacz z Gniewkówca. Ładowarkę tą zobaczymy jeszcze za parę minut w pokazie opryskiwaczy i Państwo zobaczą, że rzeczywiście ona może służyć jako koń pociągowy dla opryskiwacza. A ja z własnego doświadczenia mogę Państwu powiedzieć, że we Włoszech takie ładowarki są wykorzystywane m.in. do rozsiewaczy, do narzędzi typu przetrząsacz, zgrabiarka, gdzie nie potrzeba dużej siły uciągu, a potrzeba tak zwanej lekkiej stopy, żeby nie ugniatać łąki. Kolejny ciągnik również przywiózł firmę Bogart. Jest to reprezentant włoskiej marki Landini, najmocniejszy z serii 7, Landini 7230, pod którego pracuje silnik o mocy 230 koni mechanicznych. W tej maszynie skrzynia przekładniowa ma aż 32 biegi do przodu. Dzięki temu mamy 8 przełożeń zmienianych pod obciążeniem, czyli takich do zmiany których nie musimy wciskać sprzęgła nożnego.